Rozdział 46. Dożył Maćko szczęśliwych dni żywota. Nieraz mawiał też sąsiadom, że więcej dostał, niźli sam się spodziewał. Nawet starość ubieliła mu tylko włos na głowie i brodzie, ale nie odjęła mu dotychczas ni sił, ni zdrowia. Serce miał pełne tak wielkiej wesołości, jakiej dotychczas nie zaznał. Surowa niegdyś jego twarz stawała się coraz więcej dobroduszną, a oczy śmiały się do ludzi dobrym uśmiechem. W duszy miał przekonanie, że wszystko zło skończyło się na zawsze i że żadna troska, żadna niedola nie zmąci już płynących tak spokojnie jak jasny strumień dni życia. Do starości wojować, na starość gospodarzyć i majętność dla wnęków powiększać. To było przecie jego największe pragnienie we wszystkich czasach, a oto właśnie wszystko spełniło mu się doskonale. Gospodarka szła jak z płatka, bory były znacznie wycięte, wykarczowane i obsiane nowocie zieleniły się co wiosny runią zbóż rozmaitych. Mnożył się dobytek. Na łąkach było 40 świeżo zeźrebięty, które stary szlachcic codziennie oglądał. Stada baranów i bydła pasły się po ugorach i zagajach. Bogdaniec zmienił się całkowicie. Z opustoszałej osady czynił się wsią ludną i zamożną, a kto się do niego zbliżał, tego oczy olśniewała widna z dala czatownia i niepoczerniałe jeszcze ściany kasztelu, błyszczące złotem w słońcu, a purpurą zorzy wieczorem. Więc radował się stary Maćko w sercu, dobytkiem, gospodarstwem, pomyślną dolą i nie przeczył, gdy ludzie mówili, że ma szczęsną rękę. W rok po bliźniętach przyszedł znowu na świat chłopak, którego Jagienka na cześć i dla pamięci swego rodzica nazwała Zychem. Maćko przyjął go z radością i nie zatroszczył się tym bynajmniej, że gdyby tak miało pójść dalej, majętność z takim trudem i zapobiegliwością zebrana musiałaby się rozdrobnić. Bo co my mieli, mówił o tym pewnego razu do Zbyszka. Nic, a przecie Bóg przysporzył. Stary Pakosz z Sulisławic, mówił, ma jedną wieś, synów zaś 22, a przecie głodem nie przymierają. Małoż to jest ziem w królestwie i na Litwie? Małoż to wsi, zamków w subrackich rękach krzyżaków? Hej, nuż by tak Pan Jezus zdarzył. Byłoby godne pomieszczenie, bo tam zamki całe z cegły czerwonej, z których by kasztelanie nasz miłościwy król poczynił. I była to rzecz godna uwagi, że zakon stał przecie na szczycie potęgi, że bogactwy, siłą, mnogością ćwiczonych wojsk wszystkie zachodnie królestwa przewyższał, a jednak stary rycerz myślał o zamkach krzyżackich jako o przyszłych siedzibach dla swoich wnuków. I wielu zapewne tak samo myślało w królestwie Jagiełłowym, nie tylko dlatego, że to były stare polskie ziemie, na których zakon siedział, ale i w poczuciu tej siły potężnej, która burząc się w piersiach narodu, szukała na wszystkie strony ujścia.
W czwartym dopiero roku, licząc od małżeństwa Zbyszka, stanął kasztel, a i to z pomocą rąk roboczych, nie tylko miejscowych, zgorzelickich, moczydłowskich, lecz i sąsiedzkich, a szczególnie starego Wilka z Brzozowej, który zostawszy sam po śmierci syna na świecie, zaprzyjaźnił się bardzo z Maćkiem, a potem zwrócił serce ku Zbyszkowi i Jagience. Maćko przyozdobił komnaty łupami z wojen, które albo sami ze Zbyszkiem wzięli, albo po Jurandzie ze Spychowa odziedziczyli. Przydał do tego dostatki po opacie i to, co Jagienka z domu wywiozła. Okna szklane sprowadził z Sieradza i wspaniałą urządził siedzibę. Zbyszko z żoną i dziećmi przeniósł się jednak do kasztelu w piątym dopiero roku, gdy już i inne budowy, jak oto stajnie, obory, kuchnie i łaźnie, były ukończone, a z nimi razem i sklepy podziemne, które stawił stary na kamień i wapno, aby zaś trwałość miały niepożytą. Sam się jednak do zamku nie przeniósł. Wolał zostać w starym domostwie, a na wszelkie prośby Zbyszka i Jagienki odpowiadał odmownie, w taki sposób myśl swoją wyłuszczając. Tu już zamrę, gdziem się urodził. Widzicie, za czasów wojny Grzymalitów z Nałęczami spalon był do cna Bogdaniec. Wszystkie budynki, wszystkie chałupy, ba, płoty nawet, jeno to domosko ostało. Ludzie gadali, że dla zbytku mchów na dachu nie chciało gorzeć, ale ja myślę, że była w tym i łaska Boża, i wola, abyśmy tu wrócili i stąd znowu wyrośli. Za czasów naszej wojaczki biadoliłem ja nieraz, że nie mamy do czego wracać, ale mnie całkiem słusznie tak mówił, bo wiera nie było na czym gospodarzyć i co do gęby włożyć, ale było się gdzie schronić. Wy młodzi to co innego, ale ja tak już myślę, że skoro nas ów stary dom nie poniechał, to i mnie nie godzi się go poniechać. I został. Lubił jednakże przychodzić do zameczku, aby oglądać jego wielkość i wspaniałość w porównaniu z dawną siedzibą, a zarazem patrzeć na Zbyszka, na Jagienkę i na wnęków. Wszystko, co tam widział, było w znacznej części jego dziełem, a jednak przejmowało go ono dumą i podziwem. Przyjeżdżał czasem do niego stary wilk, aby z nim ugwarzyć przy ognisku, albo też on sam odwiedzał go w tymże zamiarze w Brzozowej, więc raz tak mu swoje myśli o tych nowych porządkach wypowiedział. Wiecie, a że mi czasem cudnie, bo przecie wiadomo, że Zbyszko i w Krakowie na zamku u króla bywał, ba, mało mu tam głowy nie ucięli, i na Mazowszu, i w Malborgu, i u księcia Janusza, a Jagienka też się w dostatku chowała, ale przecie własnego kasztelu nie mieli. Ale teraz to tak, jakby nigdy inaczej nie żywili. Chodzą, mówię wam, po komnatach, chodzą, chodzą i służbie rozkazania dają, a jak się zmęczą, to sobie siedną. Prawy kasztelan i kasztelanowa. Mają ci też komnatę, w której z sołtysami, skarbowymi i czeladzią obiadują.
A w niej ławy, dla niego i dla niej wyższe. Inni zaś poniżej siedzą i czekają, póki państwo godnie mis nie nałożą. Taki to dworski obyczaj, a że człek musi sobie przypominać, że to nie żadne wielkie państwo, jeno bratanek i bratankowa, którzy po ręku starego boćkają, na pierwszym miejscu sadzą i dobrodziejem swoim zowią. Dlatego im też Pan Jezus błogosławi, zauważył stary wilk. Za czym, pokiwawszy smutnie głową, popił miodu, poruszył żelaznym pogrzebaczem głownie w ognisku i rzekł. A mojemu chłopu się sczezło. Wola boska! Ano, starsi, których było pięciu, przedtem dawno polegli. Przecie wiecie, już ci wola boska, ale ten był ze wszystkich najtęższy. Prawy wilk i gdyby nie legł, to by dziś też może na własnym zamku siedział. Wolej by był cztan poległ. Co ta cztan? Niby to kamienie młyńskie na plecy bierze, a ile to razy mój go poszczerbił. Mój miał ćwiczenie rycerskie, a cztana teraz żona po pysku pierze, bo choć jest chłop mocarny, ale głupi. Hej, jako po dogonie, przyświadczył Maćko. I przy sposobności wynosił pod niebo nie tylko ćwiczenia rycerskie, ale i rozum Zbyszka, że to w Malborgu z najprzedniejszymi rycerzami gonił na ostre, a z książęty to ci wam tak będzie gadał, jakoby orzechy gryzł. Chwalił też jego porządek w głowie i zapobiegliwość w gospodarce, bez której prędko by kasztel majętność zjadł. Nie chcąc jednak, by stary wilk myślał, że coś podobnego im może grozić, kończył przyciszonym głosem. No, z łaski Boga jest ta wszelkiego dobra dosyć. Więcej niż ludzie wiedzą, ale nie mówcie o tym nikomu. Ludzie jednak domyślali się, wiedzieli i opowiadali sobie aż do przesady, zwłaszcza o bogactwach, które Bogdanieccy mieli wywieźć ze Spychowa. Mówiono, że pieniądze solówkami wozili z Mazowsza. Wygodził też raz Maćko pożyczką kilkunastu grzywien możnym dziedzicom na koniec polu, co do ostatka utwierdziło okolice w mniemaniu o jego skarbach. Z tego powodu rosło znaczenie Bogdanieckich, rósł szacunek ludzki i gości nigdy nie brakło w kasztelu, na co Maćko, choć oszczędny, nie patrzał niechętnym okiem, gdyż wiedział, że to i sławę rodowi przymnaża. Szczególnie chrzciny bywały sute, a raz na rok po Matce Boskiej Zielnej wyprawiał Zbyszko wielką ucztę dla sąsiedztwa, na którą i szlachcianki przyjeżdżały patrzeć na ćwiczenia rycerskie, słuchać gądków i pląsać z młodymi rycerzami przy smolnych pochodniach aż do rana. Wtedy to pasł oczy i radował się w sercu stary Maćko widokiem Zbyszka i Jagienki. Tak wyglądali dwornie i pańsko. Zbyszko zmężniał, rozrósł się, a choć przy potężnej i wyniosłej postawie twarz jego wydawała się zawsze zbyt młoda, jednakże gdy bujny włos opiął przepaską z purpury, przybrał się w świetną, naszytą srebrnymi i złotymi nićmi szatę, to nie tylko Maćko, ale i niejeden szlachcic mówił sobie w duszy: Boga mi, iście książę, iście książę jakoweś na zamku swoim siedzące. A przed Jagienką przyklękali nieraz rycerze znający zachodni obyczaj, prosząc, by chciała im być damą ich myśli. Taki był od niej blask zdrowia, młodości, siły i urody. Sam stary dziedzic na Koniecpolu, który był wojewodą sieradzkim, zdumiewał się jej widokiem i z zorzą poranną, a nawet i ze słonkiem ją porównywał, które światu jasność daje, a nawet i stare kości żywszą gorącością napełnia.